Śmierć Edyty Rynkowskiej, żony znanego muzyka Ryszarda Rynkowskiego, wstrząsnęła światem polskiego show-biznesu. Kobieta miała zaledwie pięćdziesiąt dwa lata i od dziewiętnastu lat była żoną popularnego wokalisty. Odeszła nagle, w mieszkaniu swojej mamy w Brodnicy. Informację o tragedii potwierdziła prokuratura okręgowa w Toruniu. Prokurator Izabela Oliwier, rzecznik prasowy, przekazała: Tak, mogę potwierdzić, że chodzi o Edytę Rynkowską, żonę pana Ryszarda. Miejsce ujawnienia ciała miało miejsce w Brodnicy, w mieszkaniu. Na miejscu była oczywiście policja i prokurator. Zostały przeprowadzone oględziny miejsca ujawnienia zwłok, jak i samych zwłok. Śledczy zapewniają, że sprawa traktowana jest z pełną powagą. Prokuratura prowadzi postępowanie w kierunku nieumyślnego spowodowania śmierci, choć jak na razie wyklucza się udział osób trzecich. Kluczowe znaczenie będą miały wyniki sekcji zwłok. Prokurator Alina Szram poinformowała. Sekcja zwłok kobiety została wyznaczona na poniedziałek, dwudziestego drugiego września na godzinę dziewiątą. To właśnie wtedy biegli lekarze sądowi mają odpowiedzieć na pytanie, co dokładnie doprowadziło do nagłego zgonu Edyty Rynkowskiej. Tymczasem rodzina przeżywa ogromną tragedię. Szczególnie poruszający gest wykonał siedemnastoletni syn pary, Ryszard junior. Na Facebooku opublikował czarno-białą fotografię swojej mamy, na której pokazuje ona dłonie ułożone w kształt serca. Zdjęcie podpisał krótkimi słowami: Kocham cię, mamo. Fotografia szybko rozprzestrzeniła się w sieci, wywołując falę wzruszenia i współczucia. Z ustaleń mediów wynika również, że na miejscu tragedii pojawił się sam Ryszard Rynkowski, przywieziony przez córkę z pierwszego małżeństwa. Prokuratura nie ujawnia, czy artysta został już przesłuchany, ale podkreśla, że każdy szczegół tej sprawy jest dokładnie analizowany. Choć wstępne oględziny wskazują na przyczyny naturalne,
Dopiero wyniki sekcji zwłok dadzą ostateczną odpowiedź i zdecydują o dalszych krokach prokuratury.
Ta tragedia pokazuje, jak kruche bywa życie i jak nagle może się zmienić los nawet najbardziej znanych osób. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi informacjami w tej sprawie oraz innymi wiadomościami ze świata show-biznesu, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnego z naszych materiałów.